To jest coś takiego, że lubimy o tym tak mówić, ale to była pomyłka, której łatwo było się wytłumaczyć.
Mhm. Ale to była pomyłka premiera Polski, który ma pod sobą wszystkie służby, koronera służb, powinien mieć
Ale okej.
Wyobrażasz sobie, ktoś mu zrobił ten research.
najlepiej sprawdzone wiadomości.
Kto to jest? On ma tam napisane.
Mordo, ile ty się przygotowujesz do rozmowy?
Aktor, drobnych ról,
To jest
Okej.
znany.
premier, on ma ABW, KGB, ABS.
Zawodnik, to nie był Freak Fighter, zawodnik MMA.
Ale okej, no to ja
<laughs>
O to mi chodzi. Jak? W jakim my państwie żyjemy?
no dobrze, ale nie, ale dobra, ale nie, on żaden, okej, no to
Nie można tak robić. On dba o nas. Dawid, on dba o nas, nasze bezpieczeństwo, o wszystko. On rządzi tym krajem i on wali takiego babola.
okej, no to moje zdanie jest takie, że popełnił błąd, olbrzymi błąd, ale ten błąd był w stanie wyprostować, tylko ten błąd po prostu był takim elementem, że wtedy wszystko zaczęto podważać, bo pamiętajmy, że moim zdaniem akurat większym problemem było to, że pojawiły się artykuły Onetu, że Karol Nawrocki był że te wszystkie rzeczy zaczęto przesuwać do takiej granicy absurdu, w którą już nikt nie wierzył, ale szczególnie nikt po prawej stronie, a dodatkowo jeszcze było tak, że Karol Nawrocki dogadał się z Sławomirem Mentzenem, a Rafał Trzaskowski miał swoje warunki.
No tak.
I Rafał Trzaskowski grał do prawicowych wyborców, zamiast do lewicowych i ich zmobilizować.
Mhm.
I ten wynik jest większą częścią tego, co się działo na świecie, w Polsce, niż to, że Donald Tusk cytował Jacka Murańskiego.
Myślisz, że to nie miało aż takiego wpływu?
Znaczy, miało wpływ, ale nie miało takie, że pamiętając na tym, że Karol Nawrocki delikatnie wygrał z Rafałem Trzaskowskim, to nie myślał sobie o tym, że to akurat spowodowało różnicę, tylko spowodowało różnicę w ogóle to, jak prowadził kampanię wyborczą, bo wydaje mi się, że jak siedzimy tutaj w trójkę i śledziliśmy kampanię wyborczą, albo po prostu byliśmy jej odbiorcami, to wśród wszystkich kandydatów Rafał Trzaskowski miał najgorszą
Mhm. Mhm.